Co jest lepsze? Przyczepa czy kamper? To tak jak z tym, no co jest lepsze, jajko czy kura? <laughs> A nie, tam było, co było pierwsze. Jajko czy kura, to tak jak co pierwsze, przyczepa czy kamper? No bo przyczepa, dobra, nieważne. W każdym razie, no, muszę wleźć jakoś na tą górę, bo tak sobie wymyśliłem, gdzieś tu wejście będzie. Co, co jest lepsze? Przyczepa, schodki znalazłem, czy kamper? Mm, do van life'u. Otóż, a jak kamper, no właśnie. A jak kamper, to lepiej kupić gotowego, czy lepiej zbudować? Która z tych opcji jest lepsza? Dziś właśnie o tym powiem, bo y, zakładam, że wielu ludzi po prostu nie do końca wie, y, co z czym się wiąże, na co się zdecydować, co wybrać. No i w sumie można by tak znów zacząć, że co człowiek to inna historia i oczywiście inne wymagania. A ja zapytam, <laughs> czy macie forsę, czy macie czas? Jeszcze, czy czujecie się na siłach, gdy macie i to, i to, żeby się podjąć wyzwania zbudowania kampera? Bo co lepsze? Właśnie, jeszcze tutaj się wdrapać chcę, bo przyjechaliśmy sobie wczoraj na taką miejscówkę, do znajomych dołączyliśmy. Było totalnie pusto, nikogo tutaj nie było, tylko oni, później my. No i super cichutko. Kolejnego dnia w ciągu dosłownie kilku godzin przyjechało kilkanaście kamperów. Słuchajcie, kilkanaście rosyjskich kamperów i przyczep. I, i tak sobie można by było pomyśleć, że no cicho to nie będzie, ale słuchajcie, dowie, cały dzień cicho, naprawdę aż y, można się zdziwić, zaskoczenie, kulturka, bo w Hiszpanii czy Portugalii, czy no w Włoszech może troszkę ciszej, w Portugalii też, ale Hiszpania to można powiedzieć psychiatryk troszeczkę, jeżeli chodzi o takie miejsca, gdzie stoi więcej niż kilka kamperów. A y, wieczorem, słuchajcie, do jednej z przyczep ktoś sobie odpalił agregat, ale tak zrobił, że ten agregat nie stał przy przyczepie, tylko zaraz, no fajna skałka, <laughs> trochę tak jakby się zablokowała ta kulka. Tyle, że ten agregat był sobie na około kilkudziesięciometrowym kablu w stronę plaży, czyli nikomu totalnie nie przeszkadzał.
Przyznam szczerze, że nawet się zastanawiałem na początku, co to jest, bo ciemno było. Ale dobra, wracamy właśnie. Dlaczego się tutaj wdrapać chciałem i dlaczego no, tak jakby yy, bez jakiegoś reżyserowania po prostu przyszło mi na myśl, jeżeli tak się akurat trafiło, to nie przez przypadek, skoro przyjechało tyle przyczep i różnych kamperów, w tym jest, są firmowe, są też budowane i po prostu troszeczkę natchnęło mnie, aby wdrapać się tutaj na tą górę, tu sobie gdzieś siądę w górkę i po prostu porozmawiać w, o temacie przyczep i kamperów. No bo co jest lepsze? Na początku to tak was trochę zmartwię, bo nie ma jednej odpowiedzi. Każdy z nas jest inny, każdy ma inne pragnienia, inne pomysły na życie, na życie i no, no każdy ma. I każdy będzie miał oczywiście inne oczekiwania od takiego mobilnego domu. No i nie ma tu znaczenia, czy to będzie no, kamper, przyczepa, jaki kamper. Każdy ma jakieś oczekiwania. Ktoś chce większy, ktoś chce mniejszy i no wiadomo. No, ale co jest ważne? No, ważne, żeby dobrze wybrać. Na decyzję będzie miał wiele, bardzo wiele czynników, ale zacznijmy może od tego, czy macie czas. O, widzicie, tam jest śnieg na górach w oddali. Przybliżyć chciałem. Jest sobie śnieg, a tutaj jest plaża i ciepło. Ale dobra, tu są sobie w dole kamperki różne, nawet na jakimś autobusie zbudowanym. Czy macie czas, żeby zbudować? No bo budowanie i to samemu lub powiedzmy niech będzie we dwójkę plus, no może szwagier, teściu pomoże, to jednak finalnie są długie godziny, no setki godzin, czyli realnie w zależności od finalnych oczekiwań czy standardu jakości wykończenia, no to są miesiące pracy. No to może lepiej kupić gotowego. Zapytacie, no tylko co kupić? Na rynku jest cała masa ofert z kamperami, od nowych fabrycznych aż po leciwe staruszki, takie, które no rzadko, nierzadko, dwie, trzy dekady, no sporadycznie nawet i starsze czasami. Podejrzewam, że są wśród vanliferów, czy w Polsce mi chodzi, ludzie, którzy mają starsze, nawet takie może i czterdziestoletnie kamperki, bo jeżdżąc po całej Europie i nie tylko, sporo takich pojazdów widuję.
No ale jeżeli chodzi o te gotowe, no to najczęściej no można kupić nowego oczywiście, no ale są to z reguły no, takie starsze kampery. No, co również mamy? No, wiele vanów, tych campervanów, czyli kamperów zbudowanych na bazie dostawczaków. No tu do wyboru <laughs> przejdę sobie, może nie spadnę. Tutaj będzie wygodniej. Co ja mówiłem? Vanów, kamperów, aha, na dostawczaków. No do wyboru to nie tylko roczniki tu w tym, tej wersji kamper, campervanów mamy. Można przebierać pomiędzy tymi, które zostały mm, fabrycznie zbudowane na bazie dostawczaka vana e, przez większe firmy, jakiś Hymer, Posl y, i, i tam inne, no ale są też kampery, które no, wiele lat temu już ktoś zbudował. Mm, czyli mamy do wyboru naprawdę dużo opcji wśród y, tych gotowych kamperów. Mm, chociaż z tymi gotowymi, no ile ja to mówię, te kwadratowe białe stodoły, czyli nie campervany, no najczęściej jest tak, że można trafić na w dużym stopniu oryginał, zależy właśnie. Yy, choć te no, no starsze to były już często, no, trzeba założyć, jak już ma trochę lat, no to raczej naprawiane, przerabiane. No i nie chodzi mi tutaj o mechanikę, silnik i tylko no, tą część domową. No co kamper to no też różna historia, bo z tymi fabrycznymi to największą bolączką no niestety są nieszczelności. To jest taka przypadłość, wiadomo. Jeżeli taki jakiś kamper został przez nieszczelność zalany, nieważne, może gdzieś jakieś łączenia puściły albo coś, to niestety jest to z reguły mina. No tu nie ma reguły, że starszy to mina, a nowszy nie. Znam przypadki, że u kogoś w takim pięcioletnim kamperze przeciekało na przykład okno dachowe. No i podstawiał wiaderko, zanim uszczelnił jakimś lepiszczem oczywiście. I na plus, że szybko, bo mieszka w tym kamperze ktoś. Gdyby taki kamper, załóżmy, stał sobie na parkingu gdzieś tam i ktoś jeździ tylko latem, a w ciągu tak roku zagląda raz na miesiąc, uuu, można by się było zdziwić. <laughs> Czyli te nowsze wcale nie dają takiej pewności, że nowy... Aha, <laughs> przypomniało mi się rekordem. Taki przypadek był. Kamper to był marki Benimar. Znajomi odebrali nówkę fabryczny. To jakiś taki full jakiś miał być wypas i w sumie faktycznie tak, no bo to byli sąsiedzi, którzy stali jakiś czas koło nas. Fabryczny bubel, słuchajcie.
Padał deszcz, a tam był, jako że to był wyposażony też dobrze kamper, to miał też wyciąg, co jest nie, nie jest takim standardowym wyposażeniem, wyciąg kuchenny w, w kuchni. I tak było to zbudowane, tak zaprojektowane, że jak padał deszcz, a kratka była na bocznej ścianie i po prostu ten deszcz zacinał, to oni po prostu no, mieli najzwyczajniej kałużę w kuchni, na blacie, na kuchence. Ta woda z tego deszczu no po prostu się yy, no, lała do środka. <laughs> Czyli co? <laughs> Starszy? No starszy to może być tak, słuchajcie, no... Gdy ktoś dbał, jakiś Niemiec, załóżmy, i tylko do kościoła, powiedzmy tak, yy, <laughs> yy, dodatkowym bonusem tych starszych no jest to, że no, kiedyś kampery były projektowane przez, yy, tu sobie stoją sąsiedzi, były projektowane, yy, tam plandekę fajną gość miał, <laughs> były projektowane przez inżynierów. Teraz, no od lat, to już od lat są projektowane, ja bym tak powiedział, przez księgowych. Wszystko ma być maksymalnie tanie. Te starsze na przykład były robione z drewna, meble drewniane. Dziś no, jest nierzadko jakiś tam prasowany papier. Oczywiście to jest ślicznie polakierowane, do tego jakieś chromowaną farbką klameczki. Jest na zdjęciach i jak się wchodzi, wow, powiedzmy, jak ktoś lubi plastik fantastic błyszczący. Mm. <laughs> Krany chromowane. <laughs> Chromowane. To fa- farbka to jakiś chrom, tyle że to plastik, no fantastic, taki sam, nie? Miałem parę miesięcy tak, w sumie miałem taki kran w jednym kamperze, to nie minął miesiąc, jak go ułamałem. No nie ma się co oszukiwać. W takich firmowych kamperach te wszystkie urządzenia są tak jakby zaprojektowane i dedykowane głównie na wakacyjne wyjazdy. Wszystko jest delikatniejsze, lżejsze. No musi być to, często no jest to z racji cięcia kosztów oczywiście przy produkcji. No, każde euro na jednej sztuce, czy tam pięć oszczędzonych, no to przy setkach produkcji, przy setkach sztuk, no to yy, są to duże kwoty. No i oczywiście waga, no, lżejsze materiały, jakieś papierowe, plastikowe, pusty plastik. Czy warto kupić taką fabryczną styropianową stodołę? I tak, i nie, jak zawsze. Są zalety i wady. Na pewno zaletami jest większa przestrzeń wewnątrz, czyli więcej pustego powietrza. O, tak jest. Zaraz, czy tu nie spadnę? Przejdę sobie.
I więcej powietrza. No czy jest więcej... Lubię sobie łazić i gadać. <laughs> Fajnie mi się wtedy myśli. Więcej, co ja mówiłem? Więcej... Czy szafek jest więcej w takim firmowym kwadraciaku, czy w dostawczaku? No tu nie ma reguły, niekoniecznie, bo tu wszystko zależy oczywiście od konkretnego projektu. Są takie fabryczne, gdzie nie zmieści się na przykład do luku bagażowego rower, a znam przypadki, że ktoś ma i dwa rowery w kamperze na takim dostawczaku i to wewnątrz. Tylko teraz ważne, czy chcecie rower, czy hulajnogę. Kurde, solidne, solidne, nic się nie... Czy chcecie <laughs> paralotnie? <laughs> Czy rower, czy hulajnogę? A jeśli rower, no to będzie to jakiś tani, byle dojechać do sklepu. No my takie mieliśmy na przykład. Takie kupione, pierwsze, lepsze, oczywiście nówki w sklepie, sto tam ileś funtów za rower, dwa, dwie sztuki yy, i na bagażnik. Czy może jakiś wyczynowy, no może elektryk. Czy taki rower drogi, yy, który kosztuje, nie wiem, elektryk jakiś, to powiesimy na bagażniku rowerowym. Czy lepiej będzie go schować do środka, żeby oczy nie widziały? Bo słuchajcie, kochani, to jest tak, niby taki szczegół, ale tych szczegółów jest kilkaset, są setki. Zanim się podejmie decyzję, co chce się robić, gdzie jeździć, jak spędzać wolny czas, którego w takim van life'owym, podróżniczym życiu, no niestety, stety, słuchajcie, to różnie z tym jest, ale mamy go znacznie więcej niż gdy pracujemy i mieszkamy w domu stacjonarnym. Po prostu, mm, no oczywiście nie ma reguły, ale jest tego czasu dużo i z reguły zaczynamy spełniać jakieś nasze wcześniejsze marzenia, czy, czy, czy pasje, hobby i, i co kupić i tak dalej. Serio. To, czego my chcemy, wcale nie musi oznaczać, że ktoś inny też chce tego samego. No właśnie, bo o ile gotowy kamper to jest przestrzeń i można go w teorii jakoś zaadoptować w środku, czy nawet częściowo coś tam przebudować pod nasze konkretne wymagania. I wiecie co? <laughs> Prawie każdy, <laughs> kto mieszkał dłużej, już dużo rzeczy w takich firmowych przerobił. No. <laughs> Czy, no, czyli tak, fabryczny projekt to raczej z reguły rzadko pasuje, że tylko wsiadać i żyć latami na plaży. <laughs> No nie jest tak. Yy, fabryczny, no z reguły ktoś kupujemy kampera, no i w jakimś stopniu zawsze jakoś on jest tam mm, zaadoptowywany. No ale czy budowanie na bazie, budowane te takie na bazie dostawczaków są inne? No jak zawsze. No tu też oczywiście nie ma odpowiedzi takiej tak, nie. To jest zawsze zależne mm, od egzemplarza, od tego co, kto, jak i w ogóle. No bo, no ale co y, trzeba wziąć pod uwagę? No na pewno, czy kupujemy gotowego od kogoś, kto na przykład o, podobnie lubi spędzać wolny czas. Czyli na przykład, jeśli ktoś, powiedzmy, też jeździ na rowerach wyczynowo i już tak zbudował kampera, yy, przystosował, że jest miejsce na rowery, to mamy jakby trochę tak, no z górki. Yy, bo jeśli nie, to można oczywiście dołożyć zewnętrzny bagażnik, tylko przejdę sobie. Co? O. Można... Dobra. O, i tutaj stąd może będzie lepszy widok. Zresztą widoki wszędzie są piękne, jak się odejdzie od ludzi. <laughs> Co tam mówiłem? Z rowerami. A, yy, też wyczynowo na rowerach. No i załóżmy, ktoś zbudował i teraz mamy mm, takiego kampera, mm, którym no dosłownie też mamy miejsce już na te, yy, mm, na te rowery. Mam znajomych, co mają takie rowery kosztujące kilkanaście tysięcy sztuka. No i no ja takiego rowera bym na przykład na bagażniku nie powiesił. No chciałbym go jakoś w kamperze, w jakimś schowku zaprojektowanym odpowiednio chować i, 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 i tak to, żeby wyglądało, że on nie jest na oczach. Hmm, czyli co to oznacza? Hmm, otóż, no niestety rowery zajmu-, no i zajmują oczywiście takie miejsca dużo w takim luku, czyli już też automatycznie musimy, mamy, mamy pomniejszą no, tą przestrzeń, mm, yy, gdzie, gdzie, gdzie tam luk bagażowy są te rowery, no to mamy mniejszą łazienkę na przykład, albo mniejsze łóżka. No tysiąc takich albo, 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 albo. No i to jest cały czas kompromis. A co jeśli ktoś na przykład pracuje zdalnie na komputerze, czyli spędza długie godziny przed ekranem i to na przykład zimą. No oczywiście, nawet będąc gdzieś w-, na południu, to trzeba znów odpowiednio przemyśleć wiele kwestii, bo urządzenia elektroniczne, laptopy czy te inne są włączone wtedy długimi godzinami, no i pożerają sporo prądu, jak mój stary Mac, który chyba ma już teraz paręnaście lat, <laughs> żere jak no pies kiełbasę ten prąd. No ale jeśli stoimy w dziczy, gdzieś na plaży, jakiś bunkier i lądowisko dla dronów. <laughs> Gdzieś, aha, stoimy sobie gdzieś, no, zimą, gdzieś w dziczy, na plaży i no tak na plaży to raczej nie będzie tak, że sobie, nie wiem, gniazdko znajdziemy gdzieś pomiędzy kamieniami. Trzeba po prostu tak mieć wszystko przemyślane, żeby w takim kamperze i tak dostosowane w tym, no, do, do naszych potrzeb, czyli tu praca na przykład zdalna, żeby tego prądu nie brakło. A przecież nie tylko mm, do komputera potrzebujemy ten prąd, jak żyjemy w kamperze, w wanie, w campervanie. Przecież jeszcze mamy, no przynajmniej wielu z nas chciałby mieć wiele różnych urządzeń. Pomijam tutaj takie podstawy, lodówkę. W Hiszpanii też foliaki są, <laughs> a tu mało. Lodówkę, powiedzmy jakieś inne urządzenia. No jak w domu, jak ma być jak w domu, bo ja o mobilnym domu cały czas opowiadam. Moja wersja jest taka i po prostu o niej opowiadam. U mnie nie ma kompromisów. Suszarka do włosów musi być, maszynka do mielenia mięsa, odkurzacz, Mus, no muszę to czymś zasilać. Nawet jak jest na baterię, to trzeba to naładować. No inaczej to jest takie dla mnie wegetowanie w kamperze. Wegetowanie. Uff, spadaj. No wiem, można miotełką sobie zamieść, ale moi drodzy, mamy dwudziesty pierwszy wiek, mamy technologię. <laughs> Można takie podstawowe rzeczy ogarnąć i żyć naprawdę jak w domu. A to, że trochę mniej metrów kwadratowych, jakie to ma znaczenie? Teraz mm, sobie muszę przejść tymi schodkami w dół i wracam powolutku. Jakie to ma znaczenie? Zauważcie jedną sprawę. Co robi ktoś pracujący zdalnie? Na przykład, gdy mieszka w domu, no i śpi, je i, a, i dużo czasu spędza, no gdzie? No przy ekranie. Jeśli to praca komputerowa, a nie, <laughs> nie składanie długopisów, <laughs> tak jak kiedyś było modne. Mm, czyli co się wtedy robi y, przez większość y, doby? Mm, o, albo łóżko, fotel, biurko. Na ilu metrach wtedy większość życia spędza się? A no właśnie. No i tu stoją sobie te kamperki sąsiadów. Jest ich sporo. Albo mój przykład, taki z przeszłości. No miałem firmę, nie spędzałem praktycznie nic czasu w domu, no jedynie wracałem się wyspać. Jadłem na mieście najczęściej. No może w niedzielę miałem czas na jakiś shopping. <laughs> Jeszcze shoppingi wtedy były w Polsce. Ale widzicie podobieństwo u siebie.
Привет.
Sąsiedzi wstali.
No właśnie, ale widzicie e, to podobieństwo u siebie, bo posiadanie klatki na przykład sześćdziesiąt czy sto metrów sprawiało, że nie mogłem w tej klatce nawet sobie pomieszkać, pożyć. Ciągle gdzieś byłem za nią, poza nią, by zarobić pieniądze na utrzymanie tej klatki. <laughs> Paradoks. No i oczywiście zarobienie na inne daniny, ale o kamperach. Bo mm, właśnie. E, porównanie mamy dzięki temu, słuchajcie. Tu sobie kamperki stoją po kilka metrów kwadratowych, nie tylko mój. E, kiedyś nawet w blokowisku, jak żyłem, nie miałem ogródka. Balkon miałem. Mogłem sobie wyjść i klaskać <laughs> i doniczkę trzymać jakąś. E, dlatego widzicie, wolę te moje niecałe dziesięć metrów kwadratowych, gdzie mam mnóstwo, mnóstwo wolnego czasu, pod dostatkiem prądu za darmo, ciepło, za oknem szul, szum fal, plaża. Pomimo że zima, to lepiej gotowy czy budować? Ja wybrałem budowanie. Przeglądałem sporo ofert, już gdy decyzję podejmowałem w dwanaście, dwa tysiące dwanaście trzynaście, nie widziałem y, takich rozwiązań, jakich szukałem. Wszystkie kampery po prostu są y, oparte urządzenia na gazie. Ja nie chciałem tego gazu non-stop tankować, jako że z elektryką sobie mam do czynienia długie dekady, postanowiłem zaprojektować kampera, który będzie bazował głównie na prądzie. Czyli wszystko to, co te, te urządzenia, które będą zamontowane, będą funkcjonowały na prądzie. I nie tylko o prąd chodziło, chodziło o całe, cały projekt, rozwiązanie, układ. O, tu sobie coś ktoś rzucił. Układ, żeby on pasował pod każdym względem, jeżeli chodzi o wszystkie rozwiązania, szafki i żebym po prostu mógł sobie wygodnie żyć na takich miejscach, gdzie będę chciał, tak jak na przykład teraz, z takim ogródkiem, szum fal. No i jeżeli no mnie pytacie, jeśli mamy tylko możliwości, to ja doradzam, aby budować. I zbudować tak, aby spełniał swoje zadania jak najdłużej, żeby zacząć, w, można zacząć w każdy sposób, kupując gotowca zbudowanego, ale żeby się nie zrazić, nie zniechęcić, no to jednak dobrze jest wyruszyć takim domkiem, do którego Na początku trochę bardziej się przyłożymy, trochę lepiej go dopracujemy, a później już tylko no, odcinamy te kupony i żyjemy jak chcemy. A co z budowaniem? To oczywiście powoli robimy co możemy. <laughs> Będę rzucał i wrzucał. Opowiadał, pokazywał to, co uważam, że warto pokazać, aby Wam ułatwić wiele decyzji, czy doradzić, jak zbudować i tak dalej. Ale finalna decyzja i tak oczywiście będzie należeć do Was. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnych filmów.